Robotnicze osiedla Giszowiec, Nikiszowiec w Katowicach znają na Śląsku chyba wszyscy, a można i w Polsce, i daleko za Polską, bo stały się one sławne przez to, że są piękne i że były bardzo nowoczesne, jak na ten czas, kiedy były budowane. Ale takich osiedli na Śląsku, na tym przemysłowym Śląsku było dużo więcej. Może nie aż tak doskonałych jak Nikiszowiec czy Giszowiec, ale też bardzo pięknych. Są one w dzielnicach Bytomia, Zabrzu, w Piekarach Śląskich, w Chorzowie. Jest też takie osiedle w Radlinie. I dziś te osiedle będziemy chcieli Państwu pokazać.
Był ładny, słoneczny dzień, samo południe, a oni przyszli z piłami, poobcinali im ręce, głowy, nogi, by w końcu został, by w końcu został ściętych liści drzew. O mój Śląsku, umierasz mi w biały dzień. O mój Śląsku, niszczą cię twe fabryki. O mój Śląsku, niszczą twe serce, zielone płuca twej duszy.
O mój Śląsku, umierasz mi w biały dzień. O mój Śląsku, umierasz mi w biały dzień. O mój Śląsku, umierasz mi w biały dzień. O mój Śląsku, umierasz
Jesteśmy w środku jednego z najciekawszych górnośląskich osiedli robotniczych w Radlinie, a opowie nam o nim, mam nadzieję, pan Marek Gajda, pasjonat nie tylko tego miejsca, ale w ogóle historii śląskiej, szczególnie tej industrialnej, na co dzień rzecznik prasowy Urzędu Miasta Radlin. Czy to osiedle, w którym jesteśmy, osiedle Emma, po śląsku powiedzielibyśmy Yma, i chyba tak mówią miejscowi, czy ono powstało w tym kształcie, w jakim go widzimy?
Ema. Dokładnie tak.
Ja tak się cały czas rozglądam, bo ono jest niezwykle piękne. Czy też, czyli, czy zostało zaprojektowane tak jak katowicki Nikiszowiec, czy ono powstawało jakimiś etapami?
Ema powstawała faktycznie w dwóch etapach. Pierwszy etap był przeznaczony na budowę kompleksu budynków dla kadry zarządzającej przy kopalni Ema.
Mhm.
W późniejszym czasie, gdy zobowiązał do tego ustawodawca niemiecki właściciela kopalni, powstał również kompleks budynków dla pracowników fizycznych, dla robotników, dla górników.
Mhm.
Zwłaszcza ciekawy jest ten drugi, ta druga kolonia, nowa, nowa część kolonii.
Mhm.
Ona powstawała od tysiąc dziewięćset dziesiątego już. Tam osiedlali się tubylcy tutaj tego, tego regionu naszego, który był przecież regionem bardzo rolniczym.
Mhm.
Ci ludzie bardzo często, kiedy nie było jeszcze kolonii, przemierzali do, do zakładu duże odległości, mierzone w kilometrach, więc, więc taki człowiek, możemy sobie wyobrazić, e, szedł dziesięć kilometrów do, do pracy, e, zjeżdżał na dół, pracował ciężko, wracał, wracał do domu. Przy, przy domu trzeba było jeszcze coś zrobić, bo to dom na, na roli, więc e, właściciel kopalni szybko zauważył, że taki pracownik nie jest wydajny i warto byłoby mieć go przy sobie, przy zakładzie.
Mhm. Czyli to nie był taki altruizm, tylko czysty rachunek ekonomiczny.
Początkowo faktycznie było, było w tym trochę filantropii ze strony tych, tych właścicieli, natomiast po pewnym czasie e, był tutaj faktycznie taki rachunek.
Aha.
Ja bym to porównał do czegoś, co dzisiaj bardzo modnie nazywa się społeczną odpowiedzialnością biznesu.
Aha.
Przedsiębiorcy bardzo często lubią się tym chwalić.
Aha.
Okazuje się, że to nie jest nic nowego. Co więcej, to w wspaniały sposób koresponduje z tym, co my znamy z lat P R L-u jako pozaprodukcyjną działalność zakładu.
Mhm.
Powstawanie domów kultury, domów sportu, ośrodków wczasowych. Kolonia Emma całościowo była, nie boję się tego słowa, rewolucją urbanistyczną na tych terenach.
Mhm.
Domy, y, które były wówczas w Radlinie, to były chałupy y, kryte słomą dosłownie.
Mhm.
Ten teren od początku dwudziestego wieku był już skanalizowany.
Był, e, był objęty oświetleniem elektrycznym.
Tutaj znalazła się ta nadwyżka siły roboczej ze śląskiej wsi, z tych okolicznych miejscowości, które tutaj były. To znaczy to byli ci dodatkowi synowie, bo to były rodziny wielodzietne, ci, dla których już nie starczyło gospodarstwa do podziału, ci, których trudno było dobrze ożenić, ci, których nie wysłano gdzieś tam na studia czy do szkół. Oni trafiali tutaj i jednocześnie mieli tutaj namiastkę jakby tej swojej rodzinnej chałupy, tego domu, bo to osiedle w taki sposób zostało zakomponowane, jakby to było przedłużenie wsi.
Tak. Faktycznie patrząc na układ urbanistyczny widać, że architekci mieli na uwadze tę rolniczą przeszłość tych, mhm. tych mieszkańców. Część tych budynków budowana jest na planie litery U, gdzie w środku, w tej pustej przestrzeni jest miejsce na takie przydomowe ogródki. Mhm. Z drugiej strony powstawały chlewiki mhm. z bardzo, bardzo ważnym elementem krajobrazu, czyli z gołębnikami. Również pomyślano o, o całym zapleczu, całej takiej infrastrukturze, pralnia, dom towarowy, konsum, również karczma.
Aha.
Co ciekawe, karczma była jedynym miejscem na terenie całej kolonii, gdzie można było spożywać alkohol.
Aha.
Tam można było, poza tym pracownik tutaj podlegał pewnej dyscyplinie. No on miał po prostu przede wszystkim rano być gotowy do pracy.
No i szkoła.
Myślę, że jeden z ciekawszych yy, i ciekawiej odrestaurowanych budynków na, na osiedlu.
Tu jest ciekawa historia, że te budynki, w których zamieszkała początkowo ta kadra techniczna, czyli ci, którzy byli nośnikiem tej wiedzy przemysłowej, one pozornie wyglądają skromniej niż te budynki tych robotników. To jest coś, co rzuca się w oczy. Wydawałoby się, że te budynki robotnicze, one takie troszeczkę są jak domki jednorodzinne, jak bliźniaki, prawda, jakieś szeregowce, a te domki dla kadry to takie kostki, takie, takie bloki po prostu, takie familoki.
To jest faktycznie pewien, pewien wyróżnik tego osiedla, że one są faktycznie modernistyczne, natomiast bardzo często znajdujemy tutaj elementy e, jakichś ornamentów, można by wręcz powiedzieć. Coś, co, co wówczas odchodzono już od tego.
Mhm.
E, to jest ciekawe w kontekście tego, że, że prace koncepcyjne nad tym, nad, nad tym osiedlem, no, no przy tych pracach uczestniczyli czołowi niemieccy moderniści, jak William Miller, czy, czy później nawet Hans Poelzig, nazwisko legenda zupełnie.
Aha. Aha. Tak, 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 tak.
Więc mimo tego, iż przyświecała im jakaś filozofia, gdzie ta e, forma miała przede wszystkim podążać za funkcją, to oni mieli świadomość tego, jaka to jest struktura społeczna, skąd oni się wywodzą i co trzeba zrobić, żeby oni czuli się, jakie są ich potrzeby.
Jakie są ich potrzeby, również te wyższe.
I to jest niebywałe, ponieważ wychodzi na to, że oni musieli tak dobrze wgryźć się w ten temat, projektując w Berlinie. I najpełniej dzisiaj widać tutaj tę ideę osiedla ogrodu, która towarzyszyła projektantom.
No niestety też najpełniej widać proces destrukcji, jaka dotknęła tego rodzaju osiedla. One, co tu dużo mówić, w okresie powojennym zmieniły się w slumsy. Co z tym będzie dalej?
Mhm.
Udało się ten proces degradacji na katowickim Nikiszowcu zatrzymać i uczynić z tego miejsca wizytówkę miasta, wizytówkę kulturową tej epoki industrialnej na Górnym Śląsku. Ja myślę, że to osiedle jest również wyjątkowe i ono również zasługuje na coś podobnego.
Mhm. Ja myślę, że przykład tego Nikiszowca to będzie taki, taki pierwiosnek, który pociągnie również za sobą inne przykłady. E, tutaj bardzo liczymy również na, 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 na środki zewnętrzne w tym temacie. Wiemy, że ta nowa perspektywa dosyć mocno będzie akcentowała potrzebę rewitalizacji również takich miejsc. Co myślisz?
To jest problem nie tylko finansowy, nie tylko materialny, nie tylko logistyczny, ale jest to również i pewien problem społeczny. Przecież tutaj ktoś mieszka z całym swoim bagażem życiowym, bagażem, powiedzmy sobie, nie zawsze pozytywnym.
Tak. Mhm. To są ludzie pozbawieni jakby e, takiego poczucia, że są u siebie. A jeśli byli pozbawieni tego, że są u siebie, no to nie za bardzo widzieli potrzebę, żeby o to, o to dbać. Dopiero ich dzieci dzisiaj, kiedy, kiedy docieramy do nich z takimi projektami z zakresu edukacji regionalnej i mówimy im, że macie świadomość, że człowiek, który to projektował, projektował również budynki w Hamburgu, w, w Wiedniu, że to była elita, że, to, że tu takiego osiedla nie było nigdzie. Dopiero wtedy do nich dociera najpierw trochę przez, przez śmiech, a później faktycznie zaczynają zwracać uwagę na takie szczegóły. No i, i powoli e, idziemy w tym kierunku, wiedząc, że nie wystarczy wyczyścić cegły.
Czy jest y, szansa, że wróci duma mieszkańców z tego miejsca, bo ci pierwsi mieszkańcy, oni byli bardzo dumni, że mogli zamieszkać w tak nowoczesnych budynkach i kiedy ich krewniacy ze wsistych chałup, krytych właśnie słomą, a powiedzmy, że kultura materialna tej części Śląska, wiejska kultura materialna nie należała do najniższych w tamtym czasie. Była to jednak stosunkowo wysoka kultura, a mimo to w zetknięciu z tym tutaj, no to robili wielkie oczy i, i zazdrościli, więc ci, którzy tutaj zamieszkiwali, byli dumni z tego, z tego, co posiadają.
Mhm.
Czy, czy to może powrócić, że, że mieszkańcy tego miejsca będą dumni, że nie wiem, stanie się to miejsce kolonią artystyczną?
No ja mam nadzieję, że, że do tego dojdzie, ale do tego potrzebna jest bardzo silna edukacja regionalna. Musimy tłumaczyć tym ludziom, musimy ich uczyć o, o dziedzictwie e, tym, tym kulturowym, związanym również z przemysłem, przede wszystkim z przemysłem. E, musimy uczyć ich na nowo, musimy ich nauczyć tego, skąd pochodzą i gdzie są.
O, i to jest znakomita puenta dzisiejszego spotkania. Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
No ja, ôsiedle Emma w Radlinie, jak dużo inkszych takich samych ôsiedli na Śląsku, czeko na trocha słońca. Możno kiedyś zaświeci.